A co mu się stało, kurwa? Łyczkę do góry! Daj łyżkę do góry! Nie, kurwa. A co ty za haszup? A po młotku przejechałem. A po młotku, kurwa! Ej! No, asebo zala robi go hałpę. Ej, drom na. Tam do, do, do przyczepy. Tam można pojeździć. Tam nie bierz busa, kurwa debilu. Jeżdole.